Radni gminy jednogłośnie przyznali absolutorium za dwa tysiące dwudziesty rok wójtowi Jerzemu Staniszewskiemu. To bardzo dużo dla mnie znaczy, mówił, dziękując wszystkim wójt.
Wotum zaufania to jest zaufanie społeczeństwa wyrażone przez radnych, że ufają mnie osobiście i mojej pracy, że wkładam w to dużo wysiłek, że kieruję tym urzędem, że mobilizuję urzędników i sam siebie. I to wotum zaufania jest dla mnie bardzo ważne. Może najważniejsze, bo, bo jest to taka opinia społeczna dotycząca mojej pracy.
Absolutorium za wykonanie budżetu za dwa tysiące dwudziesty rok to ważny moment, bo praca wójta oraz kierunki rozwoju, jakie wyznacza, zostają poddane ocenie Rady Gminy, ale również Regionalnej Izbie Obrachunkowej.
Wniosek Komisji Rewizyjnej został pozytywnie zaopiniowany przez Regionalną Izbę Obrachunkową, a komisja podczas pracy i przygotowywaniu tegoż wniosku zauważyła, że działania wójta w dwa tysiące dwudziestym roku odznaczały się lojalnością, a przede wszystkim, podkreślę tu, oszczędnością, co jest bardzo istotne w wydatkowaniu funduszy publicznych.
Dodajmy, zarówno stanowisko Rady Gminy, jak i Izby Obrachunkowej były jednogłośne i wyrażające aprobatę dla podejmowanych działań. Na terenie gminy Bodzanów realizowane są zadania z zakresu gospodarki wodno-ściekowej. Prace trwają na terenie stacji uzdatniania wody w Leksynie. W połowie czerwca przekazano plac budowy. Stacja w Leksynie powstała w latach dziewięćdziesiątych, teraz jest modernizowana. Jak zaznacza wójt, zmieni się tu wszystko.
Przede wszystkim cała technologia tej stacji uzdatniania wody, czyli proces przygotowania jej, wyprodukowania i przesyłu po terenie, który mamy zwodociągowany z tej stacji, ale również sprawy budowlane dotyczące przebudowy tak naprawdę całego tego obiektu i otoczenia. Inwestycja o wartości ponad milion dziewięćset trzydzieści tysięcy, z tego dofinansowanie to jest milion czterysta osiemdziesiąt tysięcy. Jednocześnie w ramach tejże modernizacji przeprowadzimy, wybudujemy przepompownię wody w Kańgowie, żeby Zaopatrzenie w wodę w tym rejonie było odpowiednio lepsze, ponieważ tam były spadki ciśnień.
Obydwie inwestycje to koszt ponad dwóch milionów dwustu tysięcy złotych. To bardzo ważna i duża inwestycja.
W ubiegłym roku w podobny sposób udało nam się zmodernizować stację uzdatniania wody w Reczynie. Ta stacja jest już wykonana, możemy spać spokojnie. Ta stacja jest dla niej bliźniaczą, tak więc no to już jest kolejny obiekt, który będzie zmodernizowany. Została nam stacja w Stanowie, którą również planujemy zmodernizować, jednakże musimy przygotować szereg dokumentacji, projekty, ponieważ tam jest konieczne wybudowanie studni, jednak to będzie bardzo duża studnia, nie taka jaką mamy na tych mniejszych obiektach, no być może sto albo i więcej metrów, tak żeby zapewnić no, dla ponad połowy mieszkańców gminy Bodzanów e, zasób wody.
Prace w Leksynie powinny zakończyć się we wrześniu. Remont strażnic, świetlic wiejskich, dróg. Kolejne umowy podpisane na zmiany na terenie gminy. W Płockiej Delegaturze Urzędu Marszałkowskiego podpisano właśnie umowę na realizację kolejnych działań.
Serdecznie dziękuję za to wsparcie. Ono jest bardzo ważne dla nas, tym bardziej w tej mizerii budżetowej, którą w tej chwili mamy. Nie spodziewamy się, nie dostaliśmy żadnych pieniędzy z funduszu rządowego, inwestycji lokalnych. Bardzo nad tym bolejemy, że zostaliśmy odrzuceni we, we wszystkich tych datkach i możemy tylko liczyć na pana marszałka i panów y, wicemarszałków, radnych y, województwa mazowieckiego, za co serdecznie w imieniu samorządu gminy Bodzanów dziękujemy.
Do gminy Bodzanów trafi w sumie ponad sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. W ramach miast gmina otrzymała sześćdziesiąt tysięcy złotych na budowę chodnika w Kępie Polskiej i Kłaczkowie, zagospodarowanie terenu przy świetlicy w Archutówku, przebudowę świetlicy w Cieślach, zakup i montaż lamp solarnych w Karwowie Duchownym, ponadto na modernizację strażnicy w Bodzanowie oraz zakup sprzętu dla strażaków z Bodzanowa i Kanigowa gmina otrzymała ponad trzydzieści tysięcy złotych. Kolejne dofinansowanie siedemdziesiąt tysięcy złotych w ramach programu ochrony gruntów rolnych i leśnych gmina otrzymała na przebudowę nawierzchni drogi Archutowo-Archutówko.
Tych projektów to one są bardzo różnorodne, <clears throat> no i służą temu, żeby jak to się zbierze w całość, no to są to programy na setki milionów złotych, które w sposób taki aktywizujący wpływają na rozwój naszego województwa.
Wszystkie zadania zostaną zrealizowane w najbliższych miesiącach.